Siema, poszukujesz aplikacji do wspierania Twojego treningu, śledzenia Twoich postępów i progresu? Dzisiaj przedstawię Ci 3 propozycje sportowych aplikacji lub stron internetowych, które możesz pobrać na swój telefon. Pierwsza aplikacja to Smart Workout, dostępna w Google Play lub na App Store. Sam z niej korzystam, zainstalowałem ją na początku roku i korzystam do dzisiaj. Muszę przyznać, że jest świetna. Dlaczego? Możesz śledzić swój progres, zrobić pomiary ciała, wagi, kalkulator do obliczania ciężaru maksymalnego, kalkulator do obliczania ciężaru na sztandze, lista ćwiczeń, a nawet możliwość dodania własnej gumy oporowej i później użycie jej w dalszych ćwiczeniach. Jak widzicie, tutaj mam swój dziennik lub tutaj i zrobiłem trochę treningów i jest to naprawdę świetne, że mogę zobaczyć, na ile kilogramów serii lub powtórzeń sprogresowałem w danym czasie. Gdy wchodzisz na tą aplikację, to po prostu klikasz rozpocznij trening, dodajesz ćwiczenia, jest tam naprawdę ich mnóstwo i voilà. Wpisujesz swój ciężar, serię, powtórzenia, nawet odpoczynek, jeżeli chcesz. Dodajesz kolejne ćwiczenia, możesz zmienić kolejność w trakcie, jest podany czas treningu i jeżeli już dojdziesz do końca, to zakończasz trening i na końcu pokazuje Ci się człowiek z rozpisanymi partiami ciała, pokazanymi, które partie zrobiłeś i możesz stworzyć rutyny, czyli możesz powracać do swoich treningów i po prostu wpisywać dane już te nowe. Jest ona darmowa i naprawdę ją Ci polecam. Teraz będzie strona internetowa MuscleWiki, dzięki której możesz wyszukać dowolne ćwiczenie na konkretną partię ciała. Jest to o tyle fajna strona, że zaznaczasz daną partię i możesz wyszukać ćwiczenie z własną masą ciała, z ciężarami, z hantlami, ze sztangą. Jeżeli chcesz się porozciągać, to klikasz daną partię mięśniową i voilà, masz podane rozciągnięcia. I teraz będzie ostatnia aplikacja, Strava, dla miłośników po prostu ruchu, cardio. Jeżeli biegasz lub jeździsz na rowerze, po prostu chodzisz i chcesz wiedzieć, ile zrobiłeś kilometrów, z jaką prędkością, w jakim czasie, to jest to aplikacja dla Ciebie. Ja używam jej, gdy po prostu jeżdżę na rowerze, klikam start i automatycznie rozpoczyna trasę. Fajną funkcją jest w niej to, że gdy się zatrzymujesz na przerwę, to aplikacja automatycznie się zatrzymuje. I gdy powrócisz do poprzedniego ruchu, to aplikacja dalej pracuje, więc jeżeli wybierasz się w trasę, to nie musisz się martwić o to, żebyś ciągle wyciągał telefon, zatrzymywał coś, więc to jest naprawdę super. Podoba mi się w tej aplikacji to, że gdy zakończasz swoją całą drogę, to wyświetla ci się na końcu taka mapka Jest ona świetna, bo widzisz całą swoją trasę w Twojej miejscowości, więc to była aplikacja dla takich miłośników triatlonu. Możesz dołączyć do swojej grupy tam w tej aplikacji, w Twoim mieście, więc moim zdaniem jest to najlepsza aplikacja do mierzenia Twoich takich postępów biegowych, rowerowych i wiele osób z niej korzysta i jest dosyć popularna. Więc to by było na tyle. Myślę, że spodobała Ci się choć jedna moja propozycja. Zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem, by być na bieżąco i nie przegapić moich kolejnych filmów. Jeżeli masz pytania, napisz na dole w komentarzu. Do zobaczenia wkrótce.